Uważaj, maomao, w okolicy grasuje porywacz.
Będę tato. Ue. Nie ma sensu być zyskiem dla moich porywaczy. Pozostanę w cieniu i udam, że nie mam żadnych pożądanych umiejętności.
Witam, panie. Potrzebuję, żebyście spojrzały na ten plakat.
Podnieś rękę, jeśli nie umiesz czytać. O! Mam mnie. Jeżeli nie podniosę ręki, to przyznam się, że nie umiem czytać. Ale jeśli ją podniosę, to też się przyznam, bo skąd inaczej by wiedziała niż z plakatu? Tylko 20% osób w tym kraju potrafi czytać, z czego większość to mężczyźni z wyższej klasy. Nie ma szans, że serio chcę sprawdzić, czy wszystkie służące potrafią czytać. I patrzy tylko na mnie. Chwila, czekaj, co on robi? Czy to chips? Nie dam mu wygrać. To będzie moje perfekcyjne zwycięstwo. Proszę pana, co jest napisane na kartce?
Ugh, ma mnie.
<laughs> Mam go.
Zacznę z papierkową robotą na twoje nowe stanowisko.
Dziękuję.
Weź to.